Dzień dobry, witam moi drodzy, moi mili. A więc to jest dzisiaj ten dzień, czas, kiedy nasza telewizja Remba T V rusza w podróż, konkretnie do Łodzi. Jedziemy do Łodzi, jesteśmy na dworcu zachodnim, autokarowo, autobusowo-przewoźniczym. Fajne klimaty, zwiedzimy środek sobie, mamy jeszcze parę minut i pojedziemy tradycyjnie. Tu dworzec z-, kolejowy już jest prawie tam zakończone chyba prace, a autokarowy czeka dopiero na przebudowę, także będzie luksusy, ale ekskluzywne autokary w ogóle, także będzie fajnie. Czeka nas miła podróż. Idziemy zwiedzić okolice o pięknym wschodzie słońca. Was witamy, pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia już na miejscu. Zobaczymy ten kultowy już dzisiaj po kilku latach użyteczności dworzec, a tutaj w przybliżeniu kosmiczne autokary podróżujące po Polsce. Miłego dnia, miłego weekendu, chwilowo do zobaczenia. Cześć.